Ważność. Wielki to znaczy ważny. Wielki to znaczy inny. I gdy dzisiaj słuchamy czytań, odkrywamy dramat. Dramat uczniów, dramat Judasza, ale to jest przede wszystkim, wiecie, czasami patrzymy na nasze życie właśnie w ten sposób, jak możemy spojrzeć na tą sytuację. Judasz, co on robi? Ale z drugiej strony musimy spojrzeć się na Jezusa, bo ważniejsze jest, co chce Jezus zrobić, co Jezus chce zrobić dla Judasza. Zobaczcie, słyszałem kiedyś taką historyjkę, gdzie wybrano trzy osoby, zawiązano im oczy, postawiono przed nimi słonia i każdy miał podejść i dotykać i mówić mniej więcej, jak słoń wygląda, co to jest, co to jest słoń. No i jeden, który ma zawiązane oczy, podchodzi do słonia i akurat trafił na jego nogę. Podotykał, podotykał i mówi, słoń to jest coś takiego, tak jak kolumna, twarde takie, nie można tego za bardzo ruszyć, szorstkie, okrągłe. To jest słonie. Drugi znowu, gdy z zawiązanymi oczyma podeszedł do słonia, trafił na ucho. Mówi, gdzie? Co to, jakie to jest okrągłe? Słoń to jest coś płaskiego, bardzo takiego, które się zgina, które jest bardzo słabe. To jest słoń. Tamto, co tamten mówił, to jest nieprawda. Trzeci podszedł i dotknął trąby. I mówi, wy się wszyscy mylicie. Słoń to jest coś takiego podłużnego. To prawda, że jest to okrągłe, ale to jest bardziej takie miałkie, takie luźne, takie, to nie jest słoń, co wy mówicie. Dlaczego to mówię? W naszych rekolekcjach jakby staraliśmy się poznać Boga i czasami w naszym życiu właśnie jest tak, że dotykamy pewnej rzeczywistości Boga i mówimy, to jest Bóg. Na przykład w naszym życiu dotykamy cierpienia i wtedy mówimy, Bóg jest Bogiem cierpienia, On zsyła na nas te wszystkie cierpienie, jak On może na to pozwolić? Jak ktoś inny powie, nie, Bóg jest taki mocny, On chroni, On jest czymś takim, który powie konkretnie, On skarci nawet, to jest Bóg. Jeszcze inny powie, nie, słuchaj, Bóg to taki jest trochę miękki, taki on nikogo nie chce skrzywdzić. I teraz kto ma rację?
I dlatego dzisiejsze czytanie jakby mówią w naszym poszukiwaniu Boga, czym możemy się posłużyć, aby lepiej Go poznać. Bo jednak jak się okazuje, szukamy Go wzrokiem. I pamiętam, jak byłem w szkole, jeden kolega do mnie podszedł i mówi: słuchaj, ty wierzysz w Boga, a ty Go widziałeś? Mówię, no nie. No to ja, nie widziałeś Pana Boga, a mówisz, że On jest? Ja Go nie widziałem, więc Go nie ma. A ja mówię, słuchaj, a ty jesteś głupi. A on, czemu ty tak do mnie mówisz? Ja mówię, słuchaj, bo ty nie masz rozumu. Ja nie mam rozumu. Ja mówię, słuchaj, widziałeś kiedyś swój mózg? Nie. No to nie masz mózgu. No bo jeżeli nie widziałeś, a to, co nie widzisz, nie istnieje, więc jesteś bezmózgowiec. Później go nazywałem jednokomórkowiec, bo miał komórkę, nie? Swoją i mówię, że jesteś jednokomórkowiec, bo masz tylko jedną komórkę, nie? Przynajmniej. I tak czasami w życiu jest, szukamy Pana Boga i dzisiejsze czytanie jakby wprowadzają nas jeszcze w inny element. Jak znaleźć Pana Boga, jak Go rozpoznać. Pierwsze czytanie mówiło o tym, że Pan otworzył mi ucho, abym nauczył się tak jak uczeń, tak jak jego uczeń słuchać. I właśnie wiecie, jakie jest pierwsze przykazanie Boże? Znacie przykazania? Zrobimy tam egzamin dzisiaj z katechizmu. Ale nie będę was podchodził i nie będę się pytał. Wiecie, jakie jest pierwsze przykazanie Boże? Jakie? I na pewno się pomylicie. Słucham? Idziemy, spytamy się, spróbujemy. Jakie jest pierwsze przykazanie według ciebie Boże?
Przykazanie miłości.
No dobrze. Ale zanim to przykazanie miłości zostało powiedziane i Bóg zaczął dyktować, jakie są przykazanie, powiedział co? Słuchaj, Izraelu, Pan jest twoim Bogiem, Pan jest jedyny. My uznajemy, że to jest pierwsze przykazanie. Pan jest twoim Bogiem, Pan jest jedyny. Jest jeden Bóg. Ale jeżeli nie słuchasz, to do niczego to służy. Wiecie, jak podchodzą do nas rodzice, jak podchodzą do nas nauczyciele. Oni mogą nas uczyć, ale jeżeli nie słuchamy, i to było dla mnie też najgorsze zdanie w szkole. Uczyłem się, a wtedy co nauczyciel mówił? Ale się nie nauczyłeś.
I Bóg otwiera nam ucho, abyśmy się nauczyli słuchać Jego obecności, Jego słowa, Jego natchnienia, to, co mówi w naszym sercu. Dzisiejsze spowiedzi, zobaczcie, to jest taki moment, gdzie usłyszeliśmy głos, gdzie Pan Bóg do nas przemówił, gdzie żeśmy odkryli, że On nam przebacza. Czasami ten głos jest wewnętrzny, czasami to inna osoba, którą spotkamy, powie nam takie słowo, że ono przemienia nasze życie. Ale czasami nie mamy jakby nastroju do słuchania. I myślę, że dzisiejsza sytuacja Judasza w drugim czytaniu. Słuchajcie, on był 3 lata z Jezusem. Słuchał Jego kazań. Widział, jak Jezus podchodził do ludzi. Widział, w jaki sposób Jezus modli się do swojego Ojca. I co się stało, że Judasz nie potrafił pójść dalej? Co się stało? Jaki był dramat Judasza, że potrafił powiedzieć za 30 srebrników, ja go wam wydam. To jest dramatyczna postać, bo pokazuje, że w Judaszu było coś, co go zablokowało w stosunku do Jezusa. Może nie do końca słuchał to, co Jezus mówił o swoim Ojcu. Może był na jakiejś lekcji na wagarach, nie wiem. Ale przeżył dramat. Tylko że czasami w naszym życiu, wiecie, jest tak, jeden kolega mi opowiadał, że kiedyś podróżował z Gdańska do Montrealu, ale żeby teraz tak lecieć samolotem, to trzeba lecieć z Gdańska najpierw do Monachium i z Monachium do Montrealu. I on opowiadał, że wsiadł do samolotu w Gdańsku i obok niego siadła Amerykanka. No i ta Amerykanka mówi, no ja ją tylko powiem dzień dobry, mówi i to był mój błąd. Bo ona zaczęła do mnie cały czas mówić. Cały czas mówiła, opowiadała, zaczęła mówić i za każdym razem, jak ja chciałem jej przerwać, żeby coś powiedzieć, to ona pokazywała, że nie, jeszcze nie skończyła, że jeszcze dalej będzie mówić. I mówi, i tak się godzinę leci przynajmniej, godzinę, półtora godziny do Monachium, więc przez półtora godziny mówi, ona cały czas do mnie mówiła i za każdym razem próbowałem jej przerwać, za każdym razem ona pokazywała, że jeszcze nie skończyła. Mówi więc, jak wylądowali wreszcie w Monachium, jak to, mówi, fajnie było wreszcie, dziękuję, do widzenia. Mówi, mam nadzieję, że jej nie spotkam. Ale traf chciał, że wsiadając do samolotu do Montrealu, siada, siada i patrzy, że ona na nowo jest. Ona się uśmiechnęła i zaczyna do niego dalej mówić. Do Montrealu się leci około 9 godzin.
Więc on już zrozpaczony, zaraz szuka, ona mówi, następną godzinę mówi, mówi, mówi i w pewnym momencie nabrała powietrza, żeby kontynuować, a jemu się udało powiedzieć to, co chciał powiedzieć. Sorry, I don't speak English. Czasami jest w naszym życiu, że nie pozwalamy drugiej osobie mówić. Nie słuchamy. Mamy coś do powiedzenia i to jest dobrze, ale ta historyjka mi pokazała, że czasami umieć słuchać. Co robicie, jak wchodzicie do domu ze szkoły? Włączacie telewizor? Słuchacie muzyki? Czasami jest taki refleks, nie, że musimy zabić ciszę, bo jest za cicho. Nauczyć się słuchać. Tylko nie chodzi o taką ciszę, chodzi o wyczuwalność tego, co się dzieje wokół nas. Ktoś kiedyś opowiedział mi historię o człowieku, mówi, słuchaj, byłem w Nowym Jorku i przechodząc centrum miasta nagle usłyszałem, że zaczął śpiewać ptak, więc on się zatrzymał i szukał, gdzie ten ptak śpiewa, ale był zaskoczony, że nikt nie reaguje. Wszyscy ludzie przechodzili, nikt nie zwrócił uwagi na to, że ptak śpiewa. W centrum Nowego Jorku. Ale wtedy postanowił zrobić pewien eksperyment. Wyjął dolara z ręki i rzucił go w tłum. Jak pieniądz upadł, wszyscy zaczęli się rozglądać. Ta historia uczy, że słuchamy tego, co chcemy usłyszeć. Ale nieraz nie jesteśmy wrażliwi na to, na dźwięki, które może pochodzą od Boga. I myślę, że Judasz miał taki głos. Tylko w jaki sposób nie był na niego wyczulony. W jaki sposób nie dotarło do niego to, co Jezus chciał mu powiedzieć. I wiecie, Jezus zrobił gest niesamowity. On zaprosił swoich uczniów na ucztę. Widzicie, że my teraz to robimy? Przez to siedzimy razem. Ale Judasz jakby był nieobecny. Jezus dzieli się ze swoimi uczniami. Mówi, słuchajcie, jeden z was nas wyda. Nie wyda. Nie mówi tego z wyrzutem. Słuchajcie, który mnie wyda? Bo tak mu powiedzieć, słuchaj, ja wiem, że któryś mnie tutaj wyda. Który tam pieniądze dał? Niech podniesie rękę. Nie? Tak jak żeśmy robili w czasie rekolekcji. Nie robi tak. Widzicie, że Jezus dalej jakby chce obudzić sumienie, chce, aby Judasz usłyszał ten głos delikatny, z respektem, który dotyka serca i uczucia. Jeden z was mnie zdradzi.
I gdy pytam się, czy to ja, czy kto, Jezus mówi, ten, który je ze mną w misie, który je ze mną chleb. W Piśmie Świętym są dwa takie momenty, gdzie ktoś je chleb z kimś. Jeden taki moment jest w historii Rut i Boaz. W księdze Rut jest taki moment, że Boaz, młody człowiek, poznaje Rut i się w niej zakochał. I żeby pokazać, jak bardzo, że ją kocha, zanurzył chleb i jej podał. I w Piśmie Świętym podanie pokarmu drugiego człowiekowi oznacza, jest to symbolem jakby wyznania miłości. Ja cię kocham. Drugi tekst to jest pewna przypowieść, którą Natan powiedział Dawidowi. Powiedział, Dawid zgrzeszył z Batszebą, czyli poszedł z żoną jednego ze swoich wojowników, przespał się z nią i wtedy przyszedł do niego prorok i mówi: Dawid, ja mam dla ciebie pewną historyjkę. I powiedział mu historię. Był bogaty człowiek, miał 100 owiec. Ale przyszedł do niego gość i on nie chciał żadnych z tych owiec stracić, więc spojrzał, bo miał obok siebie biednego człowieka, który miał jedną, jedyną owieczkę, ale ta owieczka była jak jego dziecko, jak jego najlepszy przyjaciel. Ta owieczka, on z nią spał, on z nią wychodził na zewnątrz, ona cały czas była przy nim. I jest tam w tekście napisane. I on tej owieczce często ze swojej misy, ze swojego talerza dawał kawałek chleba do jedzenia, że jedli z tego samego talerza. To znaczy, że Jezus chciał pokazać Judaszowi, jak Bóg go kocha, nawet wtedy, gdy jeszcze już w jego sercu było postanowienie wydania go. <clears throat> I dlatego, moi drodzy, jesteśmy w Wielkim Tygodniu, aby uczestniczyć właśnie w tych sentymentach, które czasami budzą się w naszych sercach. Nienawiść, złość, krytyka, budzi się jakiś niepokój i nie wiemy, co z tym robić. I myślę, że Wielki Tydzień i znaki, które będziecie widzieć w czasie celebracji, jest tak wiele znaków. Będzie krzyż, będzie obmycie nóg, będzie odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych, będzie zapalony ogień, który mówi, że światłość rozpaliła nasze ciemności. Są takie znaki po to, żebyśmy odkryli, jak bardzo Bóg przez wszystkie sposoby chce do nas coś powiedzieć. Tak jak ja wczoraj powiedziałem, jeżeli ja wam pokażę Taki symbol. Co to znaczy? Że możecie się mnie bać. Ale jeżeli ja pokażę coś takiego, otworzę rękę. Tak samo jest w liturgii. Są pewne gesty, które należy czytać. Ja tak zawsze porównuję, że to, co my robimy we wierze, jest to jak język obcy. I to jest bardzo dobry przykład. Jeżeli ja wam pokażę, co to znaczy w języku polskim, chcecie, idziemy wypić. Tak? A co to znaczy dla... Ja to zrobiłem dla Kanadyjczyków. Bo oni takie oczy mieli. On mówi, ty czemu ty chcesz mi głowę uciąć? Dla nich mówiłem językiem obcym. Oni nie rozumieli tego. Bo dla nich to trzeba pokazać tak. Język obcy. I dość często jest językiem obcym język liturgii, bo widzimy coś i co oni robią? Ale wtedy zadaj sobie pytanie, co Bóg chce ci przez to powiedzieć. I tak w naszym życiu też jest, że czasami coś się wydarzy. Nie przerażaj się, że to się wydarza, tylko się zapytaj, co Bóg mi chce przez to powiedzieć. I to jest to, Pan Bóg otworzył mi ucho, abym nauczył się słuchać i rozeznawać. Dlaczego? Upadłeś? Czego możesz się nauczyć, jak upadłeś? Jak wstawać. Powiedziałeś coś złego? Czego możesz nauczyć się w tym złym mówieniu? Że się niedobrze z tym czujesz. Ktoś cię denerwuje? Spytaj się, Panie Boże, co Ty chcesz mi powiedzieć? Może ja jestem taki sam? I to mnie właśnie denerwuje, że ta osoba jest taka sama. Są znaki. Jest sposób, który Pan Bóg do nas przemawia. Kończąc, tylko taka właśnie, że mała historyjka z mojego życia, gdzie Pan Bóg do mnie przemówił. Pewnego dnia pojechałem na rekolekcję. Zadano mi pytanie, jak ma na imię Twój Bóg? Ja byłem animatorem, byłem zaangażowany w kościele. Ja nie wiedziałem. Ja odpowiedziałem, Bóg to jest Zbawiciel. I wiem, że jak odkryłem, że Bóg jest Ojcem i Synem i Duchem Świętym, że tak mi głupio trochę było. I pamiętam, że jak się położyłem spać, myśmy czytali wtedy ten tekst o Samuelu, gdzie Samuelu, Samuelu, tak, Panie, mów, twój sługa słucha. I ja położyłem się spać trochę smutny, mówiąc, ja tak właściwie to Pana Boga nie znam. Katolikiem jestem od 18 lat, ale co ja mogę o nim powiedzieć?
Jego nie znam. I zasnąłem. Jak to na rekolekcjach, myśmy spali na podłodze, na materacach, nas było 5 chłopaków w sali, bo byliśmy w szkole. W nocy obudziłem się i sobie pomyślałem, a dlaczego się obudziłem? Do toalety mi się nie chciało. Więc mówię, a może jestem tak jak Samuel, że Pan Bóg będzie do mnie mówił. Więc tak sobie myślę w myślach. Mów, Panie, Twój sługa słucha. I nagle obok, kolega śpiący obok mówi, kocham Cię. Upewniłem się, czy śpi. Spał. Ale to była tak dla mnie dziwna sytuacja. I wtedy jakby sobie zdałem pierwszy raz w życiu, że Bóg może przemawiać przez drugiego człowieka. To było tak niesamowite, tak nie w porę, tak dziwne. Naprawdę patrzałem, mówię, chłopie, lepiej śpi, bo... I spał. Ale dla mnie to był znak, jeżeli poprosisz Boga, On do ciebie przemówi. Tylko otwórz swoje ucho albo serce i bądź czujny. On wtedy będzie je przemieniał. Tak jak mówił do Judasza przez gesty miłości. On chciał jeszcze cały czas go nawrócić. Cały czas chciał, nie rób tego, ja cię bardzo kocham, ty jesteś moim największym przyjacielem. Ja jestem w stanie dla ciebie wszystko zrobić. To był dramat Judasza. Dlatego życzę wam tego, abyście przeżywając Wielki Tydzień, abyście doświadczyli właśnie tej miłości, żebyście odkryli w pewnym geście, nie wiem, nawet wychodząc z kościoła, nie wiem, ptak wam zaśpiewa. I to będzie dla was znak, że Bóg was kocha. Tak bardzo oczywisty. Nie wiem, może to być coś innego, ale wiem jedno, że Pan Bóg odpowiada. Jeżeli biedny woła, Bóg odpowiada na jego modlitwę. Dlatego życzę wam udanych świąt, życzę wam odkrywania Pana Boga i życzę, żebyście byli tak jak pierwsi chrześcijanie. Wiecie, symbol pierwszych chrześcijan, co to była? Co było? To była ryba. Życzę wam, abyście w waszym życiu nie zawsze płynęli z prądem, bo tylko zdechłe ryby pływają tylko z prądem.
Żywe ryby, ryby, które mają w sobie życie i które chcą przekazać życie, płyną pod prąd. Czasami jest tak w naszym życiu, że jeżeli płyniemy z wszystkimi, bo wszyscy tak robią, to nasze życie jest takie umarłe. Ale jeżeli czasami powiemy, a dlaczego tak mówisz? A ja się z tobą nie zgadzam. A ja mam prawo mieć inną opinię. A dlaczego ty myślisz, że Bóg nie istnieje? Ja uważam, że istnieje. W taki sposób będziecie odkrywać. Tego wam życzę. Odkrywajcie obecność Boga w waszym życiu. A On wam pokaże swoją obecność. Także spokojnych, radosnych świąt dla was, dla waszych bliskich, przyjaciół, kolegów, rodziny, tych, których kochacie. Żeby ten czas był właśnie odkrycia Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który przychodzi w sposób, oni nawet nie wiedzieli za bardzo, kto to jest. Oni jeszcze go nie rozpoznawali, ale on już im mówił, pokój wam, nie lękajcie się, ja jestem. Ja jestem z wami, nie lękajcie się, będą egzaminy, nie lękajcie się, ja wam dam ducha i on wam pomoże. Nie lękajcie się przyszłości, szukasz męża, módl się już za niego. Szukasz przyjaciela, módl się za niego. Szukasz rozwiązania twoich problemów, zaufaj Panu Bogu. Nie lękaj się, ja jestem z tobą. Amen.